Siemanko widzowie, dzisiaj bardzo serdecznie witam was na moim odcinku. Dzisiaj będziemy sobie grać 1v1. Będziemy grać sobie. No i zaraz zaczynamy. Dobra. Gramy dzisiaj na kolty. No i zaczynamy. Czekam na kolegę. Możecie zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Też wam polecam mojego koleżkę. Nazywa się Ananas BS. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję jemu też. No i zaczynamy. O, coś się nie powiodło. Zaraz jeszcze raz będzie. Czekajcie. Dobra, już zaczynamy. W komentarzach napiszcie, jaką macie maksymalną rangę. No i to wszystko. Dobra. Zaczynamy 1v1, gramy o 50 zł. Żartuję, nie gramy tak dla zabawy, gramy. Dobra. Zobaczymy, kto jest lepszy. On ma więcej pucharków, ale ja jestem lepszy od niego. Dobra. Nawalamy go. Jest. O, uderzyłem go. Dobra, on mnie uderzył. O nie! Żyje, żyje, żyje. Dobra, chwilę się rodzimy. Oj, no i nie żyje. Ale krótko pożyłem. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj on tutaj ma ultę już. Musimy go rozwalić, musimy go rozwalić. Jest rozwalony, lecimy z tym. Dobra, jeszcze go możemy tutaj rozwalić. Dobra, atakujemy z... Dobra, ultem, ultem, ultem. Albo nie, dobra. Dobrze, że nie zwalnąłem, bo by zmarnował. Dobra, lecimy dalej. Dobra, bierzemy teraz go ultem. Nie, walamy go. O nie, nie trafiłem, ale banal. Dobra, on też nie trafił. Dobra, rozwaliliśmy go, lecimy teraz. Dobra, już, już. Dobra, zanawalam go. Dobra. Szybko, szybko. Lecimy go. Dobra. Lecimy go. Nie, on mnie rozwali, on mnie rozwali. Żyje, żyje. Hop, dwa, cztery. Jedno walnięcie i nie żyje. Muszę leczyć, może się leczyć. Uciekamy. Muszę się uleczyć trochę. Dobra, lecimy z tym. Jedną rundkę dzisiaj zagramy tylko. Tak dla zabawy sobie. Nie, rozwalił mnie. Lecimy teraz szybko z nim. Musimy go rozwalić. Nawalamy. 30 sekund, może jeszcze go rozwalimy. A, no. Nie, no i przegraliśmy chyba. Dobra, atakujemy go jak najszybciej. Musimy dać radę. Dajemy, nawalamy go. Dobra, jeszcze go tutaj wezmę. Szybko. Nie, 15 sekund. Jeszcze go może dowalę. Nie, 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 nie mówcie, że już mnie nie rozwala. Dobra, przegrali. Dobra, dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do następnego. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzach, jaką macie najwyższą rangę. Przypnę wam serduszko i zostawcie subskrypcję. Pa. Piona!